Dzisiaj oglądamy animację Dream przeciw ktoś tam. Lecimy. O, o snajperka. Snajperka chyba, nie? O nie! Chowa się. O. <laughs> Osiem się. O. <laughs> Helikopter. Nie, zginął. Najgorzej. O. Wbija przez okno, jaki wariat. W ogóle i kolejny odcinek z tego będzie lepszy, bo tam będzie lepsza walka. Hmm. Jak sobie oglądałem pierwszą część, Dream versus coś tam. O nie, ten kwiatek. Hmm. Te Dream ma kłopoty. O nie, ginie. O, kolega tego, tego co on dotknął tego kwiatka. To nie wiem kto to. O nie. Jeszcze się śmieje z niego, ale wredny. W sumie, nie wiem. O, pistolet ma. A to jest ten, przyjaciel Dreama. Dobra, o nie. Dobra. O, dobra. O, zmienił się znowu. Mm. O nie, ta roślina. O, wspomnienia. Pokazuje, że nie. Pokazuje, że ten go pokona. A gdzie jest ten... Tego pokona. Cieszy się. Cieszy się jak jakiś wariat. Ale wredny.
Chyba T N T jakieś. Co? Ja tak się nie dzieje w Minecrafcie. Mm, ten się śmieje jeszcze. Jeszcze go bije chamsko. Jest Dream. Rzucił go pistoletem. Tylko że Dream miał czerwoną roślinę, a ten inny miał białą. Nie. Będą raczej trzy odcinki. Nie będzie widzieć. Hmm. Zacięło się. Ja to nagrywam no, na telefonie. Piątka. Piątka. Lecą. Bre tam było. Ja nic nie dodaję w tym filmie. Wciągnął. <laughs> Jej, żyję. Ale fajnie. Nie, zabił go. Nie, nie. Tyle kończymy w następnym odcinku, czyli dzisiaj wleci nowy odcinek.